Czuwaj, przed nami 40. jubileuszowy Międzynarodowy Harcerski Festiwal Kultury Młodzieży Szkolnej, który rozpocznie się o godzinie 20 właśnie tutaj na Kieleckiej Kadzielni.
3 dni bardzo ciężkich, mozolnych prób, ale mam nadzieję, że efekt dziś będzie porywający i wszyscy z uśmiechem na twarzy i zadowoleniem wyjdą z amfiteatru na Kieleckiej Kadzielni.
Polami i maszeruj bez końca, bez celu.
Przychodzą takie dni koncertowe na Kadzielnię, gdzie całymi rodzinami się wybierają, z czego my się cieszymy. Cały rok na to pracujemy, zarówno my, jak i młodzi artyści.
Jedziemy wszyscy jeszcze raz!
Mimo upływu lat nasz festiwal jest dalej niesamowity, niezwykły, doskonały.
Noc zapadła cicha, lśni księżyca blask. Nasz radosny koncert już zakończyć czas.